No niestety tak, wczoraj bardzo się cieszyliśmy, dzień bardzo udany. Dzisiaj pierwszy O S też zupełnie nieźle nam wyszedł, jechaliśmy swoim tempem. Udało się wygrać z Brianem, odrobić połowę strat, on miał jakąś przygodę, my tam też drobną oczywiście, bo zgasiliśmy auto, ale, ale tak naprawdę wszyscy mają jakieś drobne przygody. No my niestety na drugim odcinku specjalnym, mniej więcej w jednej trzeciej tego odcinka przy prędkości piętnaście na godzinę zjechaliśmy, można powiedzieć, jednym kołem poza trasę, skręcając w prawo dziewięćdziesiąt stopni i to koło złapało poślizg, wciągnęło delikatnie auto do rowu. Już wyjeżdżaliśmy z tego rowu, ale okazało się, że w tym miejscu akurat było bardzo grząsko, mokro i, i wciągnęło nas jeszcze bardziej i już nie dało rady, nie dało rady wyjechać. Było, mówię, na tyle grząsko, że auto było kompletnie nieuszkodzone, nie miało żadnej ryski. A w tej chwili mamy z prawej strony, czyli z drugiej kompletnie strony niż byliśmy w rowie, zderzak ułamany, a to wynika z tego, że, że traktor, który nas wyciągał, musiał użyć takiej siły, żeby właśnie to auto wyciągnąć, więc to obrazuje, jak faktycznie niefortunnie wpadliśmy. No ale takie, takie są rajdy, no bardzo nam jest przykro, jestem niesamowicie rozczarowany, bo czułem się dzisiaj świetnie. O S-y były piekielnie ciężkie, trudne, a, ale, ale właśnie to nas, to nam dawało szansę, że będziemy my być może mieli szansę właśnie powalczyć z Brianem i pierwszy O S pokazał, że faktycznie można było, no ale mówię, tak jak powiedziałem przed chwilą, no takie jest życie, trzeba się cieszyć z tego, co mamy. Trudno, no, trudno mówić tutaj też o jakiejś nauczce, bo, no, bo tak naprawdę niewiele się na tym nauczyliśmy. No ale przykre.